Cześć, witam w kuchni Konrada. Dzisiaj robimy sobie coś prostego, tak jak ta feta, tak jak ta mozzarella. Feta i mozzarella, mieszam to, nie wiem dlaczego, ale dla mnie to to samo, tylko feta jest bardziej solona. To jest metka tatarska, czyli takie zwane tatara. Czekajcie, ja muszę światło wyłączyć lepiej. Mijam latarkę flesza zapalonego. Jakość tradycyjna, no tam nie będę czytał. Dzisiaj sobie zrobimy. Wchodzimy do lodówki, bierzemy jedno jajko i z lodówki to już Wam nic nie potrzebne. Jajko. Te jajko musi być bez białka, same żółtko. Bierzemy wegetę. Jak już macie wegetę, pieprz, bo soli nie, bo to jest za dużo. Już pomieszane. Biorę sobie miskę. Miskę, miskę. Jest miska. Mm. O! Lepiej? Tylko mnie nie widać. O, jestem. Okej, jeszcze tu coś małego bym podstawił. Mm. Cholera. Ciężko, ciężko. Dobra. Git, git jest. Wezmę, wezmę sobie ten śmietnik na to jajko. I jeszcze talerzyk. Przydatny. A teraz ja wyciągnę, bo później będę go używał, a teraz sobie wyciągnę. Ok. Kuchnia Konrada. Jeszcze tu może. Gites. Ok. Mamy miskę. Bierzemy tatara i bierzemy nóż. Rozkrajamy tatara. Otwieramy go. Walamy to wszystko do miski. Całego właśnie tego tatara. Tatara kupiłem w Lewiatanie. Powinien jakąś kasę dostać za, że promuję im, że mają tatary.
Ok. Bierzemy jajo. Pamiętajcie, jajko musi być bez białka. Kiedyś zrobiłem z białkiem niechcąco. I to się ciągle gile z nosem, więc lepiej nie. Ciekawe, jak tam wakacje wam lecą. Widziałem niektóre osoby. Oliwiera Kalotę widziałem często. Często go widzę nieraz. Marcysia raz widziałem tam. Okej, żółtko. Wrzucamy. Okej. Bierzemy teraz wegetę. Otwieramy wegetę. Posypujemy tak czubkę. No, tak, no takie dwie małe na paluszka i wsypujemy. Jest. O, jakbym wegetę tam postawił. Nie, to już nic w ogóle nie będziecie widzieć. Wegetę. Jak na razie wygląda to tak. Wegeta na mięsku i jajko. Teraz bierzemy pieprz i pieprzymy całą, pieprzymy. Sypiemy pieprzem na tego tatara. Jak mamy zrobione, no to robimy to jak mielone, czyli ugniatamy to. Bo widelcem nawet nie próbujcie, bo jest to bardzo trudne. Mielone chyba by było łatwiej widelcem, ale tatar to jest normalnie kosmos widelcem. Ciężko. Więc jak mielony, nie chcecie sobie rąk ubrudzić, to mamy po prostu. Mieszamy, mieszamy. Robi nam się taka góreczka. Ugniatamy to. Ok. Ugniecone. Teraz bierzemy talerzyk i robimy górki. Kuleczki. Nie górki, tylko kuleczki z mięsa tatarowego. Przed chwilą robiłem sobie maseczkę.
No i pierwszy raz. Możecie mi napisać w komentarzu, czy jak pierwszy raz się robi taką maseczkę, no to można mieć potem jakieś krosty, ale chyba nie, myślę, że nie jestem uczulony na takie specyfiki, więc jak coś, to się podrapię trochę. <laughs> Dzisiaj sobie wstałem, bo przyjechała moja siostra z Niemczech i wstałem sobie właśnie, wstałem sobie właśnie i mówię, ułożę sobie włosy, bo jechaliśmy do miasta, no i patrzcie, jak mi wyszło ładnie. Nic mi nie odleciały. Zawsze mi odlatywały włosy. A teraz już wszystko, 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 wszystko git. No, jak byłem mały, to mówiłem wszystko, wszystko. Wszystko. Ok, i ostatni został nam to troszkę większy. Ok. Bum. I jak jeszcze wam troszkę zostało, to zróbcie taką małą kuleczkę i połóżcie na środek. Ok. Miskę do mycia. Chwila, zaraz wrócę, muszę sobie umyć łapy. Namoczę miskę. Ok. Wyciągamy. Jeszcze nie koniec. Jeszcze chwila. Czekajcie, jeszcze chwilkę. Ok, będę to. Teraz bierzemy cebulę. Polaki, cebulaki. Cebula. Cebulaki, Polaki. Proszę bardzo, cebula. Kroję ją. Krojcie ją w kostkę. Tak jest najlepiej.
Ale nóż poszedł. Patrzcie, takim małym nożykiem przekrojam cebulę. Też tam są takie są takie noże. Ambicjon. Reklamuję ich noże, powinni mi premię jakąś dać. I słuchajcie, chyba przed moimi filmami pojawią się reklamy. Czyli takie sami wiecie, takie włączę reklamy na kompie. Jest taka opcja, żeby włączyć reklamy. A te reklamy produkujesz. Więc tymi reklamami... Cześć, ja nagrywam sobie ten, jak gotuję. A tymi reklamami można mieć kasę, więc jest git. Okej. Okay. O. Dobra. I posypujemy to wszystko. Sypu, sypu, sypu. Ok, posypane. No to jest już zrobione. O, ale to w oczy wali, naprawdę ta cebula to jest przegięcie jak do oczu. O, o, ja nic nie widzę. No i tak to wygląda. Jeśli Wam się filmik spodobał, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, no i cześć. I patrzcie, co cebula zrobi oczami. Cześć!